Bezpieka dostała pierwsze poważne ostrzeżenie. Niech się nigdy na konia nie porywa kusyk, prawda? I wystarczy, bo nie przeciągajmy struny, ponieważ przeciągnięcie struny mogłoby zachwiać fundamentami ustrojowymi III Rzeczypospolitej. A jednym z tych fundamentów ustrojowych III Rzeczypospolitej, nie pisanym nigdzie, ale to nic nie szkodzi, nie trzeba go zapisywać, bo kto raz to usłyszał, to zapamięta do śmierci. Jednym z tych fundamentów ustrojowych jest zasada: my nie ruszamy waszych, wy nie ruszacie naszych. I nie możemy od tej zasady zbyt daleko odstąpić, bo przecież generał Czempiński też coś tam musi wiedzieć. Przecież generał Czempiński też wie, kto od kogo ile wziął, a nawet gdzie schował. Więc nie przeciągajmy struny, tym bardziej, że pan mecenas Brochwicz Wojciech, który też był szefem przecież Urzędu Ochrony Państwa że tak powiem, jest następcą, delfinem generała Czempińskiego, podjął się jego obrony i generał Czempiński został wypuszczony za kaucją. Zwróćcie Państwo uwagę, został zatrzymany w obawie przed mataczeniem. Następnego dnia ta obawa ustała, jakby ręką odjął. Więc widocznie ktoś starszy i mądrzejszy niezależnej prokuraturze kazał, no chłopcy, źle się bawicie, za daleko się posunęli, więc teraz wyobrażam sobie, jak tam im się portki trzęsą, kto za to beknie. Bo to nie generał Czempiński złożył zażalenie na bezprawne zatrzymanie pod fałszywymi zarzutami i ma nadzieję, że zostanie z nich oczyszczony. I teraz czekam tylko na list, na zbiorowy protest autorytetów moralnych i intelektualistów w obronie generała Czempińskiego. Od razu będzie wiadomo, kto jest z jakiego rozdania. Kto jest z jakiego rozdania. No, myślę, że się doczekamy bezwzględnie. Więc co jeszcze, jakie wchodzą w grę dodatkowe możliwości? Znaczy jedna dodatkowa możliwość wchodzi w grę. Otóż widzicie Państwo, mówiłem o penetracji Polski przez państwa trzecie. Ta penetracja musi się dokonywać przy udziale naszych razwiedczyków, więc tych, którzy się przewerbowali. Otóż generał Czempiński, jak Państwo pamiętacie, on był w Służbie Bezpieczeństwa, w Departamencie Pierwszym MSW, więc tym takim najbardziej komunistycznym, że tak powiem, oczku w głowie.
Ale w 1990 roku zasłużył się, zdobył zaufanie i wdzięczność Amerykanów przy ewakuacji amerykańskich zakładników z Iraku. Dzięki temu został szefem Urzędu Ochrony Państwa już w Polsce, że tak powiem, odrodzonej i obecność generała Czempińskiego na stanowisku szefa Urzędu Ochrony Państwa wcale nie przeszkadzała naszym staraniom o udział w Sojuszu Północnoatlantyckim. Prawda? Nie przeszkadzała. To znaczy, że Amerykanie... Ale ponieważ od 17 września 2009 roku, kiedy to prezydent Obama ogłosił, że Stany Zjednoczone odpuszczają Europę, w ogóle się przestają tu interesować, no to jest właściwy moment dziejowy, trwa cały czas, dopóki w Stanach Zjednoczonych są w przyszłym roku wybory, może jakiś inny zupełnie prezydent być, który się Europą znowu zainteresuje. Więc póki jeszcze na razie się nie interesują, to trzeba kraje środkowej Europy skutecznie wyczyścić z agentów wpływu amerykańskiego. Widocznie nasza złota pani Aniela przyspiesza w ogóle tempo budowy trzeciej Rzeszy, czwartej, przepraszam, Rzeszy. Państwo wiecie, ta nasza złota pani Aniela wczoraj wystąpiła z propozycją kontrolowania budżetów państw członkowskich Unii Europejskiej, zatwierdzania budżetów. No to już tylko obrazek trzeba narysować. Także oczywiście żadnych tutaj innych tych. Więc zobaczymy teraz, jaką zemstę obmyśli generał Czempiński premierowi Tuskowi. Pewnie dlatego mu się tak ręce trzęsły, jak wygłaszał swoje expose, bo już wiedział, co ma być. Wiedział, że wchodzi między ostrza potężnych szermierzy, no ale jak pan każe, sługa musi, prawda? Więc prawdopodobnie znowu mu przypomną, skąd mu wyrastają nogi, chyba że nasza złota pani Aniela roztoczy nad nim parasol ochronny. Bo ona go lubi. On ją całuje w rękę, zawsze ona go lubi. Proszę bardzo. Proszę.
Ja chciałam przede wszystkim podziękować, pogratulować panu odwagi w mowie mówionej i pisanej. Staram się to czytać, ale nie nadążam. Pan jest gigantem, jeśli chodzi o słowo pisane. Także gratuluję nie tylko odwagi, ale również tej pogody ducha, bo zawsze mnie pan, mimo zdenerwowania, to w końcu jakoś dosładza na końcu. I dlatego mam takie pytanie, czy tą odwagę również inni obserwują, ale w inny sposób? Czy miewa pan telefony głuche albo z pogróżkami? Czy opony tam kiedyś były również przebite? Czy w ogóle tego typu symptomy są? To pierwsze pytanie.
To może od razu odpowiem.
Dobrze.
Nie, nie. Być może dlatego, że ja nic nikomu nie mogę zrobić.
Tak naprawdę, a wie pani, to, że jest ktoś taki, kto tam chlapie jęzorem, to on trochę uwiarygadnia całą tą sytuację mimowolnie. No proszę, nie jest tak źle, skoro jeszcze takie ananasy tutaj się trafiają. Ja na to liczę, a poza tym mam 64 lata i tak wiecznie żyć nie będę. Więc...
No to dobrze, to znaczy, że może pan spać spokojnie.
Poza tym, jak powiedziała pewna stara panna, z gadania nigdy dziecka nie było.
No, chociażby, no.
I drugie pytanie, co można robić? Jak się znaleźć w tej sytuacji? I czy jest jakakolwiek jeszcze szansa i jakieś siły wśród nas Polaków, żeby przeciwstawić się temu procesowi wyzwalania nas z ojczyzny? Co można zrobić?
Proszę pani, no bardzo trudno na to pytanie odpowiedzieć. Gdybym ja to wiedział, to bym powiedział, ale nie wiem. Nie mam takich możliwości, żeby prowadzić jakieś badania wiarygodne nad taką kondycją, że tak powiem, społeczeństwa naszego. Nie jestem nawet w stanie odpowiedzieć na pytanie, jak głęboko sięga agenturalna penetracja obecna, nie tam z czasów komunistycznych, tylko obecna. Mamy 7 tajnych służb w Polsce. Każde muszą mieć agenturę. W związku z tym ta agentura podlega pewnej dyscyplinie. Komu te tajne służby służą, to już tylko Pan Bóg wie i dysponenci, prawda? Bo na pewno nie Polsce. Gdyby tajnym służbom służyły Polsce, to sytuacja by inaczej wyglądała niż wygląda. W związku z tym tak to jest. Więc wie pani, no są pewne takie dwa światełka w tunelu. To mogą być błędne równiki zupełnie, ale no dwa. Jedno to, może powiem tak, że przez analogię do nauk chemicznych. Są substancje, które nie chcą ze sobą reagować za nic w świecie, ale kiedy się między nie wprowadzi trzecią substancję, która w reakcji nie bierze udziału, to te dwie nagle nabierają wigoru, reagują ze sobą gwałtownie i to jest katalizator, taki jest mechanizm działania katalizatora. I w naszych warunkach takim katalizatorem może się okazać kryzys gospodarczy, który jest już ante portas. Właśnie już wchodzimy w tę fazę, tylko jeszcze to tak jak Miłosz pisał o końcu świata, że nikt się nie orientuje, że już się rozpoczął koniec świata, a potem to już jest za późno, <laughs> no bo już jest, prawda, koniec świata. Więc my jesteśmy w takiej fazie mniej więcej, że koniec świata już się rozpoczął. I jak mawiano Hitlerjugend, co cię nie zabije, to cię wzmocni. Ale pod warunkiem, że cię nie zabije. A tego nie wiemy. Jak doczekamy do rana, no to dobrze, ale nie wiemy, czy doczekamy. I to jest jedno światełko w tunelu.
Drugie światełko w tunelu to jest to, że pojawił się ruch o charakterze masowym. Taki ruch w zasadzie plebejski, który trochę tak po swojemu, trochę chuligański, trochę nie, ale odwołuje się do dumy narodowej. Odwołuje się do dumy narodowej. I proszę zwrócić uwagę, że przed Marszem Niepodległości, że siły wyższe już to zauważyły i po jednej, i po drugiej stronie. Przed Marszem Niepodległości generał Petelicki zgłosił akces do marszu, że nie tylko tam pójdzie, ale stanie na czele. Jak się nazywa ruch, na którego czele mam stanąć? Prawda? Powtórka z 89 roku. Coś się stało, że nie stanął, nawet się nie zgłosił, nawet się nie pojawił. No i po drugiej stronie, że nagle Seweryn Blumstein i ta cała kolorowa niepodległa, ci wszyscy Volksdeutsche, nagle tam matecznik faszystów odkryli. Rozumiecie Państwo? Zostało to zauważone z obydwu stron. No i zobaczymy, jaki będzie rozwój, jak się będzie sytuacja rozwijała. Tym bardziej, że to się wkomponowuje w pewną reakcję, w ten kryzys finansowy, który jest, znowu jest wyścig z czasem, bo sytuacja w Europie, widać wyraźnie, sytuacja w Europie ulega przyspieszeniu. Ja przynajmniej tak twierdzę, że od pewnego czasu kryzys finansowy jest sterowany w celu osiągnięcia efektu politycznego. Dlaczego tak myślę? Dlatego, że no dla każdego człowieka, który troszeczkę się orientował w tych sprawach, nie ulega wątpliwości, że zarówno Grecja, Grecja to w ogóle mały pikuś, bo Grecja to jest 350 miliardów euro, a Włochy to jest bilion 800 miliardów euro, to więc, ale że Grecja, czy Italia, czy Hiszpania, czy Portugalia nie będą w stanie sprostać zobowiązaniom, jakie zaciągają. To było wiadomo już 2 lata temu. Tymczasem to, co wszyscy wiedzieli, to wydawać by się mogło, że prezesi i zarządy banków potężnych tego nie wiedziały. To byłoby niegrzecznie tak myśleć, prawda? Więc ja aż takim niegrzecznym chamem to nie jestem. Więc szukam rozwiązania innego. Uważam, że musiało być tak, że ci prezesi banków byli zaniepokojeni, ale rządy im powiedziały się, nic nie martwcie, my was wybawimy z tarapatów, natomiast proszę im pożyczać jak gdyby nigdy nic, bo my tu mamy własną kalkulację i proszę się tutaj akomodować do tego. I teraz widać, jeżeli nasza złota pani Aniela powiada, mówi, i nie można temu odmówić logiki, bo powiada tak, no Nie może być tak, że my tu ich ratujemy, taką Grecję, czy Hiszpanię, czy Włochy i nie mamy wpływu na to, co one robią. One się muszą nas słuchać. To jest nic innego jak program budowy czwartej Rzeszy środkami pokojowymi, które są tańsze i nieobciążone takim ryzykiem jak kształtowanie imperium metodami militarnymi. Hitler próbował, co udało mu się na jakieś kilka miesięcy osiągnąć cel, potem mu się zaczęło rozłazić, a jakim kosztem? A tu koszt jest znacznie mniejszy, żadnego ryzyka, nikt nie organizuje żadnych partyzantek, tam nikt bomb nie zrzuca, więc jest to tak trzymać i jeszcze sami przyjdą, ogłupią, troszeczkę propagandą społeczeństwo ogłupić i ci młodzi wykształceni z wielkich miast po prostu w podskokach się dadzą zapędzić do rzeźni. A potem już będzie za późno, przerobi się ich na kiełbasę i cześć. No. Więc to tak to wygląda. Powiadam, dwa są takie światełka w tunelu, natomiast generalnie sytuacja jest bardzo poważna i jak byłem w Stanach Zjednoczonych i w Kanadzie, to między innymi próbowałem przekonywać tamtejsze środowiska polskie, zresztą z pełnym zrozumieniem się to spotkało, że w tej sytuacji trzeba pomyśleć już zawczasu nad tworzeniem tam polskiego ośrodka dyspozycji politycznej, bo w kraju możemy zostać pozbawieni swobody ruchów lada dzień. Lada dzień. I to było przyjmowane z pełnym zrozumieniem sytuacji, bo tam muszę Państwu powiedzieć, że tam ci ludzie, ja też nie znam wszystkich, ale ci, którzy przychodzili na spotkania, tych miałem okazję poznać, są bardzo dobrze zorientowani w sprawach polskich, nawet trochę lepiej, dlatego że znają sytuację również z tamtej strony. I oni trochę więcej wiedzą, ponieważ nasze media tutaj pracują w służbie ciszy. One dbają o to, żebyśmy nie wiedzieli najważniejszego. A najważniejsze, jak mówił Saint-Exupéry, jest niewidoczne dla oczu. I to tylko takim szóstym zmysłem można odgadnąć. Proszę bardzo.
Jeśli można. Ja chciałem się przyłączyć do wystąpienia pani, pogratulować panu redaktorowi wystąpienia.
Proszę uprzejmie.
Tutaj możemy podziwiać i wiedzę, i przenikliwość, a nawet przewidywania na przyszłość. No, żałujemy.
Wie pan, wolałbym, żeby się to nie sprawdziło, ale no trudno.
No właśnie. No, żałujemy, że pan redaktor nie może do nas przemawiać jak poprzednio z Radia Olsztyn, jak była prezesem pani Wioletta Bagniewska, no ale takie czasy są.
No, takie czasy.
Właśnie, no ale cieszymy się, że przyjechał pan redaktor.
Ale czy może to biurko zobaczyli?
Też chciałem skorzystać i też dwa pytania zadać. Pierwsze pytanie, może trochę późne, no ale też ta wiedza jest potrzebna. Jak w ogóle doszło do tego, że już nie mamy banków? Chodzi mi zwłaszcza o jeden akt prawny, kiedyś pan redaktor mówił na początku lat 90. w prawie finansowym. A drugie pytanie dotyczyłoby jakby siły naszych służb specjalnych. Widzimy tu rządzą i dzielą, a jak one są silne w stosunku do innych służb? Bo to też ciekawa zależność.
Zacznę od drugiego pytania. Ja nie wiem, wie pan, ja nie mam takiej wiedzy. Gdybym ja taką wiedzę miał, to chyba już bym tutaj z państwem się nie spotykał. Natomiast powiem jedno. Polska pod tym względem nie jest wyjątkiem, że punkt ciężkości władzy leży poza konstytucyjnymi organami państwa. To w innych państwach też tak jest. Jedne to ukrywają lepiej, inne gorzej. Na przykład Rosja tego nie ukrywa wcale. Ale no, Putin oficjalnie to prawie otwartym tekstem to przyznaje. Inne państwa trochę to ukrywają, ale też czasami jak jeden człowiek chce coś ukryć, to drugi odkryje. Jest taka książka, Wywiad rzeka Krystyny Okręt. Ona jest prywatnie przyjaciółką taką amie amoureuse byłego ministra spraw zagranicznych Francji Bernarda Kouchnera.
A to jest, przepraszam, rodzina może tej Reginy Okręt z kolei.
I nie. To przypadkowa zbieżność, ale ona nawet nie jest Żydówką chyba. Kouchner tak, a ona akurat nie. Ale ona się nazywa Ockręt, więc tak. A nasze okręty mają okręty po prostu. To pani Wójcowa to jest okrętówna. Więc tak to wygląda. I ona przeprowadza wywiad rzekę z takim byłym szefem razwiedki francuskiej, hrabią Aleksandrem de Marenches. Polskie wydanie tej książki nosi tytuł Sekrety szpiegów i książąt. Warto przeczytać, jak Państwo, bo to bardzo ciekawa rzecz. No i w pewnym momencie go pytam, pani Okręt, z jakich środowisk rekrutują się pańscy konfidenci? A on taki oburzony mówi, proszę pani, konfidenci to są w policji, u nas żadnych konfidentów nie ma, u nas są honorable correspondents. No to ona mówi, no przepraszam bardzo, panie hrabio, ale drąży temat, no to z jakich środowisk ci honorable correspondents się rekrutują? I on już taki udobruchany mówi, ach, proszę pani, z najróżniejszych, z najróżniejszych. Może to być kierowca taksówki, może to być duchowny, a nawet minister stanu.
W Republice Francuskiej, starej demokracji, okazuje się, że minister stanu może być honorable correspondent razwiedki. I w tym momencie musimy sobie postawić pytanie, w jaki sposób minister stanu jest korespondentem razwiedki? Czy werbownik razwiedki idzie tam do urzędu prezydenckiego, mówi: ekscelencjo, my tu chcemy mieć honorable correspondent w waszym środowisku, proszę tutaj nam podpisać lojalkę i tak dalej. Prawdopodobnie zostałby wyprowadzony przez strażnika w najlepszym razie. Więc bardziej prawdopodobny sposób, w jakim honorable correspondent zostaje ministrem stanu, jest taki, że on jest pilotowany aż do stanowiska ministra stanu, a być może nawet samego prezydenta, przez tajne służby. I tyle. I nadal pozostaje w pewnej symbiotycznej zależności z nimi. I to jest, jak mówię, tak jest, skoro tak jest we Francji, to cóż dopiero mówić w naszym nieszczęśliwym kraju. Ale to, żeby było jasne, ja nie uważam, że to jest coś złego. Ja nie uważam, że to jest coś złego, bo państwem musi ktoś rządzić. Nie może rządzić państwem ulica. To przecież co jest, proszę państwa, potrzebne do rządzenia państwem? Dwie rzeczy, siła i wiedza. Obydwa te elementy są w dyspozycji tajnych służb. I myślę, że one, to jest organizacja zdyscyplinowana, nawet jak w państwie nie ma kary śmierci, to tam jest. I żaden sąd tam nie wiecuje nad tym, to ona jest wykonywana natychmiast i każdy o tym wie. I myślę, że taka organizacja, która personifikuje ciągłość państwa, odda władzę jakimś takim ulubieńcom ulicy, jakimś Kotlińskim, jakiejś takiej osobie, która metrykalnie jest Anną Grodzką, prawda? A jedynym jej tytułem do chwały jest to, że sobie zrobiła operację. No po prostu jest absolutnie dla mnie niewiarygodna. To można oczywiście robić ludziom wodę z mózgu takimi opowieściami, ale tak naprawdę to nigdy na taki hazard nie można sobie pozwolić. Zwłaszcza w państwach poważnych, które dysponują ultimatywnymi broniami, które można świat wylecieć w powietrze. No, powierzyć pani Grodzkiej. Niech położy palec na guziku atomowym. No przecież nawet w gorączce sobie nie można wyobrazić takiej ewentualności, prawda? Otóż oni mogą wystrugiwać z banana takich umiłowanych przywódców nam, żebyśmy się rajcowali, mieli takie makabigi, ale to nie znaczy, że oni mają władzę. Ci umiłowani przywódcy mają zewnętrzne znamiona władzy, to znaczy stanowiska, gabinety, sekretarki, tam limuzyny z podgrzewanymi tyłkami, ale nie władzę.
Na miłość boską, nie władze. I to ja nie mam pretensji do tajnych służb, że rządzą państwem, mam tu pretensje, że rządzą źle. Tylko tyle, bo jeżeli by dobrze rządzili, to niech rządzą z Bogiem, to tylko mógłbym im pomagać w tym. Natomiast rządzą źle. I zastanawiałem się, skąd taka różnica, bo tylko tak mogę odpowiedzieć na pańskie pytanie, że w innych krajach, w państwach poważnych, tamtejsze tajne służby jako po swojemu, to oczywiście jest pewna specyfika, ale dbają o swoje państwa. O swoje państwa dbają. Nie dopuszczają do ich degradacji, a nawet jeśli one się znalazły w fazie degradacji, tak jak Rosja, to próbują je z tej degradacji wyciągnąć. I to z dużym powodzeniem. Otóż odpowiedź moja jest taka, być może, że nieprawdziwa, ale no na mądrzejszą nie wpadłem, że tajne służby w państwach poważnych zawsze służyły swoim państwom, bez względu na ich ustrój. I to mają we krwi, oni wiedzą. To jest taki l'esprit de corps. Oni wiedzą, że im będzie silniejsza pozycja, im będą silniejsze te państwa, to ich pozycja też będzie ważniejsza, oni będą i tak dalej, i tak dalej. Natomiast u nas jest odwrotnie. Od 1944 roku nasi tajniacy zawsze służyli komuś innemu. Zawsze służyli komuś innemu i oni tak mają. Oni zachowują się jak okupant. A jak się zachowuje okupant? Zwłaszcza kiedy nie wie, jak długo okupacja potrwa. A rozkraść to jak najszybciej, gdzieś się schować, znaleźć miejsce, gdzie może się schowam, zapewnię sobie bezpieczeństwo, będę mógł to przetrawić spokojnie, a nie zmuszą mnie do wyżygania tego wszystkiego, prawda? I to jest cała różnica i to jest nasz największy problem polityczny, wbrew pozorom. Nie tam ktoś, jaka partia wygra, bo to wszystko szajs jest. To jest nasz największy problem polityczny. I mamy alternatywę taką, jako społeczeństwo. Albo ich pozabijać, albo ich przekonać do tego. No pozabijać to jak ich pozabijać, kiedy oni mają siłę, to oni nas pozabijają prędzej. Więc tylko ich przekonać. A jak ich przekonać, jak oni z tego, jak oni to państwo okupują? No nie wiem i właśnie nie potrafię, dlatego nie potrafię odpowiadać na takie pytania. Do cudotworcy by trzeba świętego Mikołaja Cudotworcy, żeby odpowiedział. Przepraszam, i pierwsze pytanie?
Pierwsze pytanie dotyczyło prawa bankowego.
Aha, to...
Na początku lat 90.
Tak, więc nie, to akurat to, co pan ma na myśli, o czym pan mówi, to jest ustawa, to była ustawa o uporządkowaniu stosunków kredytowych. I ona nie spowodowała transferu banków jako banków w ręce cudzoziemskie. Ona tylko spowodowała pewien przepływ pieniędzy. Ja to piszę o tym w tej książce Nie bójcie się prawdy, to jest ten wywiad rzeka tutaj, jak Państwa to interesuje. Otóż o co chodziło? Jednym z ważnych elementów tak zwanego planu Balcerowicza była ustawa o uporządkowaniu stosunków kredytowych. Ustawa o uporządkowaniu stosunków kredytowych wprowadzała tak zwaną zmienną stopę oprocentowania kredytów, niezależnie od umowy kredytobiorcy z bankiem. Jeśli na przykład kredytobiorca z bankiem miał umowę na 4% rocznie, to ustawa o uporządkowaniu stosunków kredytowych wprowadzała 40% miesięcznie. To sprawiło, że ci kredytobiorcy zostali w jednej chwili postawieni w sytuacji bankructwa. Bankructwa. I niektórzy zbankrutowali, a niektórzy nadludzkim wysiłkiem te zobowiązania uregulowali, ale kosztem zupełnego wymiksowania się z gospodarki. Jaki efekt to dało społeczny i ekonomiczny? Taki, że ta ustawa złamała kręgosłup zalążkowi polskiej klasy średniej. I ona się nie może odbudować, no bo nie może, bo została porażona wtedy i nie może się odbudować do dnia dzisiejszego. Jestem przekonany, że Leszkowi Balcerowiczowi, który został, że tak powiem, wtryniony do rządu mazowieckiego, chodziło o to, żeby w zarodku zlikwidować potencjalną konkurencję dla nomenklatury uwłaszczonej. I to się udało. I to się udało, żeby ten model kapitalizmu kompradorskiego był bezpieczny. I to się udało. Ale na tym nie koniec, bo to banki przechwyciły w ten sposób znaczną część majątku, który był w dyspozycji tego zalążka polskiej klasy średniej, bo kto brał kredyty wtedy? Drobni przedsiębiorcy i bogatsi chłopi, bo wielkich przedsiębiorców nie było, więc to był zalążek polskiej klasy średniej. To byli ludzie dosyć dobrze przygotowani do, no już tak wytrenowanej w gospodarce jak oni, to nie było. Oni na wszystko byli przygotowani, więc oni by sobie świetnie poradzili w walce konkurencyjnej, ale nie mogli sobie poradzić w walce z państwem własnym. Tego już nie mogli wytrzymać. Rezultat był taki, że powiększyła się szara strefa. Część z nich zeszła do szarej strefy i w tej chwili, jak Państwo wiecie, 30% PKB polskiego powstaje w szarej strefie. Więc gigantyczna konspiracja gospodarcza, większa niż w czasie okupacji. No tak, to przynajmniej połowa ludzi w tym tkwi, jak nie więcej.
I drugim elementem tego posunięcia było ustabilizowanie kursu dolara na poziomie 9,5 tysiąca złotych. Trzecim elementem tego posunięcia było podniesienie symetryczne do tego zmiennej stopy oprocentowania kredytów, było symetryczne podniesienie oprocentowania lokat terminowych w bankach komercyjnych do nawet 100%. Jaki był efekt tego posunięcia? Otóż finansiści ze wschodniego wybrzeża Stanów Zjednoczonych wymieniali dolary po kursie 9,5 tysiąca, lokowali to jako lokaty terminowe w bankach komercyjnych. Po roku ze 100% przebiciem odbierali, wymieniali po tym samym kursie dolara i wyjeżdżali. W ciągu roku z Polski zostało wyssane 17, szacunkowo się, bo nikt dokładnie tego nie wie, około 17 miliardów dolarów w 90 roku. O tak Balcerowiczowi chcieli dać Nagrodę Nobla za to, bo to ja też bym mu dał, jakby mi dał zarobić. Bez ryzyka, 100%, nigdzie nie było takich interesów, jak w Polsce można było robić. No, ale to oczywiście można powiedzieć, że to pośrednio spowodowało transfer banków w ręce cudzoziemskie, ponieważ